Mecz rozgrywamy z zespołem e, Transbet. E, przez pierwsze dwie minuty przeciwnicy bardzo mocno na nas nacierali. E, interwencja, którą widzieliście przed e, chwilą naszego bramkarza Macieja Dzięgiela, e, była już chyba czwartą od, e, od rozpoczęcia spotkania i e, on jak na razie trzyma, trzyma nas przy życiu. E, kolejna... Aj, może nie powinienem tego mówić, bo niestety, niestety zawodnicy po rozegraniu stałego fragmentu gry mocnym strzałem po ziemi zaskoczyli naszego bramkarza. Rajd środkiem pola, uderzenie, podanie. Aj, aj, aj. Zawodnik z numerem cztery niekryty z najbliższej odległości pakuje piłkę do naszej siatki i niestety przegrywamy dwa zero. Przegranie podcinką. Aj, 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 aj. Mogło to być bardzo niebezpieczne, ale znów Maciej Dzięgiel na posterunku chroni nas przed stratą kolejnej bramki. Tymczasem przeciwnicy wznawiają z autu. Przerzut do prawej strony. Zawodnik z numerem piętnastym decyduje się na strzał, ale prosto w Macieja i kolejny rzut rożny. Wra- Panowie, czy będzie strzał? Nie. Przeciwnik mija Dawida Warszyckiego. Dośrodkowywuje, niekryty, bramka pusta. Niestety Krzysztof nie zdążył wrócić na posterunek i przegrywamy trzy do zera. Akcja środkiem, ale dobre przejęcie Dawida Urbanowicza. Niestety przeciwnicy odzyskali piłkę, uderzają i znowu kolega Dawid blokuje strzał, przez co mamy teraz rzut rożny. Dawid Warszycki. Niestety przegrał pojedynek siłowy. Przerzut na prawą stronę do zawodnika z numerem osiem. Uderzenie. Czy Krzysztof to musnął delikatnie palcami? Wydaje mi się, że tak i przeciwnicy rozpoczną od rzutu rożnego. Bardzo przytomna reakcja naszego bramkarza. Krzysiu, brawo, brawo. Przytomnie rzucił się pod nogi przeciwnika. Idziemy z kontrą. Doskonałe podanie, ale niestety Dawid Jaskowski nie był w stanie opanować tej piłki. Rywal zbyt mocno nacierał i, i strzał nie był zbyt efektywny. Tomasz Rajczyk w dryblingu niestety stracił piłkę. Dawid sam w obronie. Czy z Krzyśkiem powstrzymają przeciwnika? Aj, niestety.
Teraz idziemy z atakiem. Przegranie do prawej. Strzał. Ale przeciwnicy skutecznie każdy z naszych zakusów blokują. Bardzo mocno presujemy teraz. Ach, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na szczęście nie zdobyli bramki i mecz zakończył się wynikiem cztery do zera dla drużyny przeciwnej, co oznacza, że nasza, nasza drużyna nie ma już najprawdopodobniej szans na wyjście z grupy. Zostaje tak zwany mecz o honor.